Halo, halo, witam was bar- bardzo serdecznie w tym oto nietypowym odcinku, gdzie dzisiaj będziemy na serwerze znanego youtubera e, Wojana grali na one... Oj, co się tu stało? E, Dzisiaj będziemy grali na OneBlocku na popularnym dosyć serwerze wojanmc kropka p l. Dlatego oglądajcie do końca, żeby nic was nie przegapiło. E, a my co? Odbierzmy sobie od razu darmowy zestaw pod komendą kit. E, e, kit. Czekajcie, chyba to był ten. O, zestaw gracz, mamy zestaw V I P, zestaw e, e, coś tam, zestaw coś tam i zestaw coś tam, zestaw coś tam. My musimy zabrać zestaw gracza niestety. Mm, I słuchajcie, żelazny miecz. E, tak, i teraz musimy odebrać zestaw i mamy nasz darmowy taki zestaw, mamy nożyce, mamy dębowe deski, mamy skrzynię endu, wędkę, drewnianą łódkę, motykę, e, łopatę, siekierę, kilof i mieczyk. Mm, Wszystkie te itemki są zenchantowane na niezniszczalność jeden, ale my, słuchajcie, stwórzmy swoją wyspę. E, musimy wpisać wyspa, e, w, w, wyspa, o, wyspa stwórz i nazwijmy ją C R E E P R. Może być wyspa Creepery. Nie wiem, ale m-, o, zróbmy C R E E P C I O, podłoga, y, T, od niku, bo mam nowy nick specjalnie dla was i klikamy Enter. I teraz słuchajcie, musimy zrobić chyba teleport na wyspę. Em, nie działa. Co jest? Coś, coś tu, coś tu tutaj nie wypaliło. Jeszcze raz. Wyspa stwórz. Czekajcie. Wyspa stw-, stwórz i... O, Creepcio? O, jest! Coś się zbugowało wcześniej. Mamy stwórz wyspę. Klikamy stwórz wyspę. I jesteśmy na nowym trybie, e, raczej nie na trybie, ale jesteśmy na czymś, czego jeszcze na tym kanale nie było. Dlatego ja sobie bym pozwolił, e, odstawić takie na ten moment nieprzydatne itemy i roz-, rozbudujmy sobie wyspę dębowymi deskami po prostu na sam początek, żeby, żeby te i-, itemki nam nie spadały po prostu. Itemki, itemki, zwał jak zwał. W każdym bądź razie musimy, e, sobie rozwinąć tu wyspę. E, e, chciałbym na pewno tutaj zbudować tak, swój domek, swoją farmę i przy okazji nie wiem co jeszcze, zobaczymy co jeszcze będzie i, i przy okazji może pójdziemy kie-, dzisiaj jeszcze na box P V P albo w następnym odcinku dopiero, jeszcze nie wiem, zobaczymy od, od, od po prostu, o, zobaczymy czy wy chcecie. Jeżeli chcecie, zostawcie komentarz, e, po, on, o treści box P V P, jak ktoś nie wie jak napisać, to napiszcie box P V P, coś takiego. E, I będę wiedział, że chcecie. Mm, będzie już przy okazji dla statystyk to zostawicie filmu, żeby ten był bardziej, e, wiecie, Żeby był bardziej dostępny dla wszystkich, a my co, też nie przedłużając, mamy fazę równiny. Dlatego słuchajcie, kopiemy sobie dirta, dirta. E, teraz bierzemy od razu żelazo i musimy kopać też e, te potrzebne surowce do rozbudowy po prostu naszej wyspy. Ale widzicie, jak to szybko w ogóle idzie tutaj. Ja nie mogę, ale to będzie chyba najlepsza seria. Widzowie, stało się coś niespodziewanego. Creeper mi się zrespił. Kopałem tak już sobie przez długi czas i zrespił mi się creeper. Na szczęście zdążyłem go zepchnąć, ale będziemy musieli... Co? Bon rabatowy. Poczekajcie. Musimy przeczytać. Mm, targ. Coś na targu mamy. Wpiszmy sobie targ i zobaczymy, o co z tym chodzi. Wow! Możemy to odebrać? Czekajcie, bon. Ja bym chciał... Um, poczekajcie, autom... Co ja tu mam ten? E, magiczna latarnia, cena trzy. Aha, czyli ja tu mogę... Aha, dobra. Przecież to jest kozackie, widzicie to? Tutaj możemy za te bony e, kupować różne rzeczy i ja chyba bym zbierał na legendarny klucz za trzydzieści dwa bony. I to chyba spróbujemy, bo te bony nam chyba będą przychodzić co jakiś czas. I to właśnie będzie chyba mega kozackie i my chyba będziemy sobie zbierali na, na klucz do tej skrzyni takiej. I to nam się mega opłaci, bo jest szansa, że wydropimy coś fajnego, co nam pomoże w dalszym rozwijaniu tej wyspy, albo też przy okazji jakąś zbrojkę byśmy wydropili i tą zbrojkę byśmy mogli sprzedać sobie na rynku, bo jest tu chyba system rynku, z tego co wiem. E, dobra, poczekajcie, d- dwa żelaza mamy, e, dlatego musimy sobie wykopać trzy, może to sobie coś zupgrade'niemy, ale wątpię, że coś zrobimy, bo mamy wszystkie żelazne itemy pod, pod komendą kit je zdobyliśmy. E, więc no, dziś... E, aha, tu jest świnka. Ty powiedz mi... Aha, to jest N P C chyba zwykły. No dobra, no to ja muszę chyba uderzyć, bo ona by normalnie biegała, nie? Ale no z racji tego, że to jest N P C, to raczej nie będzie biegać. Słuchajcie, czy mamy... O, mamy dwa bony. Yy, dobra, wiecie co? Zrobimy sobie pierwsze, yy, pierwsze te... Ale tu są lagi duże takie na tym serwerze. Zrobimy sobie pierwsze podstawowe nasze narzędzia. Yy, tutaj. Raczej pod, nie podstawowe, ale o, piecyk sobie zrobimy. E, nie mamy węgla. No właśnie, nie mamy węgla, dlatego przypalimy sobie tutaj deskami to żelazo. Możemy sobie zrobić tarczę, żeby przed creeperami, żebyśmy nie spadli tam w dół, bo chyba jak tam spadniemy w dół, to chyba po, po tym świecie, ale nie wiem. Oj, co ja zrobiłem? Dobra, o, teraz tak. O, co jest? Aha, dobra, lag był, lag był taki duży. Um, tam był bedrock w ogóle na dole, widzieliście? Bedrocka się nie da zniszczyć, dlatego jakby... Co by się stało, jakby mi na tym creeper wybuchł, co? Na tym, na tym bloku. I potem by się już na nowo jeszcze pojawił, czy co? Bo jak, jak tak by było, to już byłaby lipa, nie? Bo bedrocka bym nie mógł zniszczyć. Tylko komendą bym mógł. Widzowie, ogórek, ogórek!
Padaj. Jest! Widzowie, zrzuciłam go. Niestety. Może i stety, ale no wiecie. Kop o, zobaczcie, mamy stack dirta. Żeby nie marnować desek, to możemy sobie dirtem już zacząć tutaj podbudowywać się. Raczej nie podbudowywać i słuchajcie, ja myślałem nad czymś takim, żeby tu zrobić takie deseczki. O, pyk. I zrobić tutaj, zaraz wam pokażę, co ja chciałem zrobić. I z takich drewna zrobić tutaj schodki na tym. I że tu byłaby taka wielka platforma, na którym, na której, o ja prawie spadłem, byśmy wszystko stracili. I no i tu byłaby taka mała platforma na dole, a raczej duża trochę, w której byśmy mogli po prostu kopać sobie bloki. Tylko ja mam takie pytanie, ile ja mam tutaj tego? Okej, dobra, mam jeszcze tu, mamy to żelazo, ale wie, wiecie co? No dobra, tu ja na razie schowamy w piecyku. Ha, ale to się dziwnie tak zabrzmiało, nie? Bo normalnie żelaza nie chowamy w piecyku i no, w skrzyni zazwyczaj, nie? Wiecie co? Zrobię sobie tu schodki, ale mi się nie chce tego tak, dlatego z, z, czekajcie, co ja piszę. Aha, dobra, to nieważne w sumie. Musimy je ręcznie zrobić. Robimy sobie taki malutki tutaj podeścik, taki podest jakby. O, i tutaj będzie nasza główna wyspa. I o, i takie coś mniej więcej. To będzie dobre. To postaram się, żeby to była najładniejsza wyspa ever z tych graczy, które, którzy tutaj... Patrzcie, idealnie akurat starczyło. E, żeby to była idealna wyspa po prostu. Mm, dobra, mamy jeszcze to trzydzieści dwa dirta. To spróbujemy jeszcze raz tak tutaj się podbudować jakby. O, tak, pyk. Ale chyba nie starczy na całość. E, dlatego będziemy musieli się podbudować, ale wiecie, co jest też spoko? Że my będziemy mogli sobie odbierać te zestawy pod komendą kit i tam było to drewno, nie? I to właśnie jest dobre, bo będziemy mieli nielimitowane drewno pod komendą kit w sumie. I to będzie mega, mega O P będzie. Dlatego słuchajcie, nie ma co przedłużać. Ja sobie wykopię, żeby was nie zanudzać. Jak znajdę, jak będę miał już taki stack drewna, to ten, to już to, to po prostu widzimy się za chwilę. Widzowie, nie wiem co, nie mam pojęcia, co się stało. Ja nic nie zrobiłem. E, I zobaczcie. Widzicie? Nie, nie ma tu bloku, jest tylko bedrock. A jakbym postawił tu, o, i bym wykopał. O, ej, patrzcie, co się stało. Zadziałało, widzieliście? Nie wiem, co to było. O, owce, ale to te zwierzątka, zwierzątka są bezużyteczne tutaj trochę na tej naszej wyspie.
Bo po prostu to nie mają sensu, jak one ma, nie mają się ruszać, nie? No a inaczej ich nie zabierzemy przecież. Oj, czemu ja kopałem to mieczykiem? Nie wiem w sumie sam. Widzicie, widzowie, mamy tutaj siodło, mamy pieczony ziemniak, siekierkę e, i nasiona arbuza, ale zanim to, to musimy sobie e, zrobić z tego skrzyneczkę. Albo dobra, wiecie co? Wywalimy ten, no, te kwiaty. Te kwiaty są w ogóle totalnie bez sensu, nie? E, aha, dobra. Zrobimy sobie skrzynię, to wyrzuć. E, może to jest potrzebne akurat, ale dobra. To wszystko tu wrzucamy do środka e, i po prostu cieszymy się e, czystym ekwipunkiem. Bo, no i widzicie, i znowu nie mamy miejsca. Co jest? Jakie lagi tu są w ogóle, widzicie? Mega, mega, mega lagujący jest ten serwer. Na koniec w ogóle dam swoją opinię na temat tego serwera, więc oglądajcie do końca. Mm, więc no, jak na razie mi się podoba w sumie ten serwer, fajny jest. I chyba będziemy na nim toczyć serię, wam powiem. Ale taką porządną serię, nie byle jaką, no, tak jak były na tym moim kanale. Chociaż seria z miasta jest fajna, mi się seria z miasta podoba. E, oddajcie po prostu, bo będzie niedługo Poczta Polska robiona. Tak, będzie za niedługo robiona Poczta Polska i wydaje mi się, że to będzie fajnie. Będzie fajne i słuchajcie, wiecie co? Kończymy odcinek raczej, jak zrobimy tutaj ten podeścik taki nasz. E, I słuchajcie, mm, o, i musimy go ukończyć, tak, uśko, musimy go ukończyć po prostu. I wiecie, co będzie fajne? Że tu jest taki drewniany obszar i będzie można tu wejść i tu będzie taki już normalny, wiecie, normalna taka platforma z dirtem, o, dirtem, o, pyk, cyk, myk, o, no i jest fajnie, nie? Patrzcie, i tak tutaj będzie szedł ten dirt aż do Worldboarda tam, Worldboard, Worldboard, nie, jak to się nazywało? Nie pamiętam, nie pamiętam jak, o nie, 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 proszę nie, proszę nie. Jest, uff. Wiecie, co by się stało, jakby on wybuchł? Wiecie, co by się stało? No masakra, by, by mi tu wszystko wybuchnęło. Wszystko by spadło w otchłań i no nic by nie było, byśmy zostali tylko z tym, co, z tym ekwipunkiem. No, więc słuchajcie, zrobimy sobie ten podest dzisiaj do końca tylko. I, i zakończymy ten odcinek dzisiaj, bo i w następnym odcinku zrobimy sobie mob grinder. Mob grinder sobie zrobimy możliwe, ale albo i nie, bo nie mamy w sumie do tego narzędzi. No nie wiem, nie, zobaczymy, czy będzie ten mob grinder, czy nie będzie go. O, mamy krowę. To zabijemy ją sobie, będzie na jedzenie. Ale to brutalnie, żeby zabrzmiało trochę. No, więc słuchajcie. Dobra, wiecie co, teraz skończymy ten odcinek. Nie wiem, ile on trwa, nie mam pojęcia, ale, ale po prostu Zakończymy go. E, Widzimy się, no wydaje mi się, że jutro się widzimy. Tak, bo jutro nagram kolejny odcinek, e, a więc słuchajcie, pamiętajcie o subiku, lajku, trzymajcie się i cześć.